Zaczynamy od tego, słuchajcie, jak wygląda to z zewnątrz. Tutaj mamy komodę, 4 szuflady, przewijak i z boku stoi taki regał i jak gdyby ta górna i ta druga półeczka należą właśnie do małego. Przejdziemy teraz do regału, omówię Wam po prostu, co tam się znajduje. I mamy tutaj tak, chusteczki nawilżane. One są jeszcze zamknięte w środku. Water Wipes, pudełeczko jest z Bebeżu. Dalej mamy taki koszyczek właśnie na akcesoria. Koszyczek jest od Lejet. W środku mamy tak, taki kubeczek. W kubeczku znajdują się tak patyczki ze steperami, nożyczki i szczoteczka Josoi. Dalej mamy maść Sudokrem, witaminę D w kropelkach. I tu są jeszcze też obcinaczki, one były w zestawie z nożyczkami. Żel do mycia ciała i włosów od Hipa oraz mleczko. Z tyłu mam jeszcze tutaj aspiratorek do noska i tutaj mam tą zabawkę z termoforkiem od... Podlinkuję Wam na dole. Na półce niżej, słuchajcie, znajdują się tylko pampersy. Tutaj mam akurat dwójki i zapas patyczków właśnie ze steperami. To regał, słuchajcie, jest wykonany. Ja już Wam przy poprzednim filmiku Alanka mówiłam, że jest wykonany ręcznie. Po prostu kupiliśmy jedną płytę, którą pocięliśmy na 4 mniejsze. Właściwie pocięli nam ją jeszcze w Castoramie. I takie listwy, to był kolor naturalny drewna, pomalowaliśmy je na siwo. Mój mąż je po prostu poskręcał wkrętami, wkrętarką i taki właśnie powstał regał na nasze potrzeby, czyli o takich wymiarach, jakie potrzebowaliśmy my. Ok, teraz możemy przejść tutaj do komody. Przewijak jest marka Ceba Baby, kolekcja Flora Fauna. Przepiękny, w takie właśnie kwiaty. Ja chciałam dobrać do sypialni, jak widzicie, mam tutaj fioletową ścianę, czyli właśnie coś do tego, żeby tutaj pasowało. A komoda to jest komoda po prostu z Allegro, to nie jest ta z Ikei, chociaż jest bardzo podobna. Chciałam kupić po prostu taką samą, jaką Alanek ma w pokoju, dlatego że jeżeli chłopaki będą mieli później razem pokój, no to będę chciała, żeby mieli takie same meble w tym pokoju. Teraz możemy przejść do pierwszej szuflady. Te organizery są właśnie z Ikei. Ja wybrałam w kolorze czarnym. I ta pierwsza szuflada, ona jest troszeczkę niższa, ale te organizery można sobie, widzicie, regulować. One są tutaj pozaginane, także można je było sobie zniżyć. I w dwóch pierwszych, to jest w ogóle taki zestaw, kupujecie, że tam jest chyba takie dwa, takie też dwa i taki jeden duży. Tak mi się kojarzy, podlinkuję Wam. Ja w każdym razie na te cztery szuflady kupiłam, dwa zestawy tych organizerów. Podlinkuję Wam te organizery, bo ja je też zamawiałam na Allegro. Komodę też Wam podlinkuję, to Wam też oczywiście podlinkuję.
I zaczynając od lewej, w pierwszym organizerze mamy body na długi rękaw. Głównie to jest tak, no tutaj akurat są jedne z Newbie, ale reszta to jest, słuchajcie, Reserved. Tu mam jedne tylko po Alanku, które mogą być, nie wiem skąd, może z Pepco, bo nie ma tutaj żadnej metki. Dlatego, że ja ogólnie metki raczej wycinam te boczne, czy te na przykład te super tutaj z Reserved nie mają na przykład, także głównie są tutaj z Reserved. Dalej mamy w kolejnym organizerze body na krótki rękaw. No i tutaj już mamy tak, tu mamy ten z Zary, tu widzę Reserved, Reserved, Zara, taki jeden trzypak z H&M-u i to tyle. Tutaj natomiast mam co? Aha, dalej jeszcze body na krótki rękaw. Tutaj mam te jedne z Reserved, a tu są takie trzy jeszcze po prostu po Alanku. Te dwa są chyba z Primarka, a to jest też chyba z Pepco. Tutaj mam skarpetki po prostu. Tutaj są skarpetki mniejsze, a niżej są już takie troszeczkę po prostu większe. Nie mam dużo skarpetek, dlatego że na razie myślę, że nie będzie mi ich tak aż dużo potrzebnych. Z tyłu w organizerze mam po tej stronie czapeczki. Tutaj są czapeczki od Sleepy. To jest jakaś taka kiedyś z AliExpress jeszcze Alankowi zamawiałam. Tu jest też taka dekoracyjna bardziej od Zumizu. Także tu mam kilka jeszcze czapeczek. No i część mam oczywiście też rzeczy zapakowanych cały czas w torbie do szpitala i do wyjścia. A tutaj są wszelkiego rodzaju takie chustki pod szyję. Tu też mam jakąś po Alanku. Tu mam też po Alanku z Lulaloftą bambusową. Tu mam jakiś taki też trójpak i tu mam jeszcze od... Aha, tu jest jeszcze chustka w sumie na głowę z Makaszki. I tutaj od Cuddle Dream taki też trójpak, który Wam pokazywałam. No i jak gdyby zostało mi tutaj, widzicie, takie miejsce. Tutaj, tutaj. I to właśnie wykorzystałam na poduszki. Tutaj mam poduszeczkę od Kubany Mamy. Tutaj mam Dudusia od Wishbera, z którym już też śpię. I smoczek od Elodie i zawieszkę od Elodie. One sobie po prostu tutaj czekają. Druga szuflada. Jak widzicie, miejsce w ten sam sposób wykorzystane, czyli tutaj mamy poduszki po bokach, tutaj mamy poduszeczkę od Puffy, Cuddle Dream i Bolo. A jeżeli chodzi o ciuchy, to tak. To jest właśnie ten jeden największy boks, który jest też w tym zestawie. I tutaj mam wszelkiego rodzaju spodnie i leginsy. W większości mam raczej leginsy. Ja uwielbiam właśnie i Alanka, i dla małego Aleksa też. Kupowałam więcej leginsów. Mam też tu kilka rzeczy właśnie po Alanku, tak jak po Alanku te spodnie, tutaj też te spodnie.
Reserved, H&M, H&M, tutaj mam Newbie, Reserved, Newbie, Zara, Newbie, H&M, Newbie, a te są po Alanku i one są chyba tak, ten jest w ogóle ze Smyka, a ten są o, z FNF-u, bo ja dla Alanka ogólnie sporo rzeczy kupowałam z FNF-u. Tutaj mam też z FNF-u, tutaj mam też takie, w sumie mam tylko jedne, słuchajcie, krótkie właśnie spodenki, te blopersy z Tiny Star, przepiękne. Mam nadzieję, że zdoła w nich, że zdoła je troszeczkę ponosić, o tak. To tutaj są właśnie spodnie, leginsy. W tej przegródce mamy piżamy. Piżamy i tutaj mamy 3 na krótki, tutaj mam na długi, tutaj jeszcze dojdą te, które przyjdą ze szpitala, tam będą tylko chyba 3. I jeden tutaj jeszcze jest ten rampersik z Reserved. A tutaj mam po prostu koszulki na krótki rękaw. H&M. Koszulek mam tutaj więcej, słuchajcie, w ogóle po Alanku, nie tylko na krótki, tylko w sumie na długi też tutaj są. Także tu jest też H&M. W sumie głównie to też H&M właśnie. Nawet mam tutaj jedną rzecz z C&A, taki golfik granatowy. Tu mam też Newbie, Reserved, Reserved i tam jest jeszcze jedna jakaś bluza chyba z Primarka po Alanku. No i jak gdyby te dwie szuflady są u mnie przeznaczone właśnie na ciuchy, a te dwie niższe na akcesoria. Tutaj jest ta sama sytuacja z poduszkami. Tutaj mamy poduszkę z Makaszki, tutaj mamy od Sleepy, a tutaj z Lamiluta świnka. I tutaj mamy dwa duże organizery. W pierwszym organizerze mamy tutaj prześcieradła. Tutaj mam 3 prześcieradła do wózka i tutaj mam 3 prześcieradła do łóżeczka. Tutaj mamy takie, jeżeli chodzi o marki, tutaj mam Cuddle Dream i dwupak od Puffy. Tutaj jest Pink No More, Cuddle Dream i Sleepy. Tutaj mam śpiworek jeszcze po Alanku, tylko to jest taki ten, to jest po prostu śpiworek do spania właśnie, bez rękawów. Od Ochtuli. Nie wiem, czy Ochtuli, słuchajcie, jeszcze w ogóle działa. A tutaj mam kokonik przepiękny właśnie od marki Kokonik. W kolejnym pudle mam wszelkie po prostu pieluszki, czy to te bambusowe, muślinowe i na końcu tych kilka tetrowych, które ostatnio kupiłam w sumie przez pomyłkę właśnie w Smyku. A tutaj, jak widzicie, dwa ręczniki. Ten będę używała latem, dlatego że jest to bambusowy ręcznik właśnie od Cuddle Dream. A to jest bawełniany, także właśnie na zimę i to jest od Little Dutch. Ostatnia już, słuchajcie, szuflada, głównie kocyki. Tu jest jeszcze miejsce ogólnie na jeden kocyk, który wzięłam do szpitala. Tutaj mamy tak, bambusowo-bawełniany od Puffy, bawełniany od Puffy, bawełna czesana od Yosoi, bawełna też od Ceba Baby i to jest też bambusowo-bawełniany od Tiny Star, przepiękna zieleń. Tam jeszcze na końcu w sumie, o, tutaj jest granatowy od Cuddle Dream, on to też jest bawełniany.
Czyli w większości są to kocyki te na sezon już taki bardziej jesienny. A tutaj mamy wszelkiego rodzaju moje wszystkie otulacze. Ten przepiękny, który w ogóle pięknie mi się komponuje z tą zielenią, to jest od Tiny Star, Makaszka, Cuddle Dream, Kubana Mama, Bolo, to jest chyba Lulużu, dalej Cuddle Dream, Samibu i tutaj mamy Efiki. Także to tyle, jeżeli chodzi o organizację na chwilę obecną kącika dla maluszka. Do zobaczenia.